Katarzyna Cichopek niedawno wystąpiła w programie Alicji Resich-Modlińskiej w Bliskim Planie, gdzie doszło do emocjonujących chwil. Podczas audycji emitowano wypowiedź Macieja Kurzajewskiego, co wywołało wzruszenie u prowadzącej, którą wywołało słowo Halo tu Polsat. Po tej wypowiedzi padło zaskakujące pytanie, na które Kasia natychmiast odpowiedziała. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski tworzą idealną parę, doskonale rozumiejąc się nie tylko prywatnie, ale i zawodowo. Razem prowadzą program Halo tu Polsat, gdzie świetnie się uzupełniają. Ostatnio Kasia odwiedziła program Alicji Resich-Modlińskiej w Bliskim Planie, emitowany na Polsat Cafe. Alicja Resich-Modlińska, legenda dziennikarstwa, znana jest z tego, że potrafi skłonić swoich gości do szczerych zwierzeń. Stałym elementem programu są również nagrania od osób ważnych dla gości, odtwarzane podczas rozmów. W jednym z momentów Alicja pokazała Kasi filmik, w którym jej ukochany wyraża piękne słowa. Prywatnie Kasia jest uśmiechniętą, ciepłą, cudowną, empatyczną osobą, myślącą o innych. Jest bardzo dobrym człowiekiem, co jest najpiękniejsze w jej osobowości. Jest piękną dziewczyną zarówno duchem, jak i ciałem. To osoba, z którą chce się spędzać czas. Mam wrażenie, które mnie nie opuszcza i myślę, że nigdy mnie nie opuści, wyznał Kurzajewski. Po obejrzeniu materiału Kasia zdecydowanie wzruszyła się i ledwo powstrzymywała łzy. Alicja Resich-Modlińska postawiła jej wtedy bezpośrednie pytanie, nawiązując do deklaracji jej partnera: nie opuścisz. Proszę, bądź szczera. Katarzyna natychmiast odpowiedziała: Nie, nie opuszczę. Następnie Alicja zaskoczyła ją pytaniem o sekret udanego małżeństwa. Katarzyna zareagowała: można debatować, czy posiadam taką receptę, ponieważ nie udało mi się to za pierwszym razem. Uważam, że szczęście to działanie. Trzeba nieustannie pracować, aby je zachować. Nie jest ono dane raz na zawsze. Każdego ranka trzeba obudzić się z uśmiechem, czując, że jest się w dobrym miejscu, bezpiecznie, kochanym i docenianym, i że życie wygląda tak, jak się tego oczekiwało. Kompromisy są niezbędne. Sama wiele razy tak robiłam, wyznała. Kasia dodała, że terapia bardzo jej pomogła. Zdałam sobie sprawę, że prawie całkowicie straciłam siebie, więc zdecydowałam się na zmiany.
Dziś żyję zupełnie inaczej, mówiła. To najlepsza inwestycja w siebie. Z moją ogromną empatią zawsze starałam się dawać od siebie wszystko, zostawiając sobie niewiele, poświęcając się dla rodziny i ogólnego dobra. Doszłam do wniosku, że to nie może trwać wiecznie, bo wkrótce przestałabym istnieć jako Kasia. Teraz żyję według własnych zasad i myślę, że moje szczęście wpłynie również na moje dzieci. Widzą mój uśmiech, przede wszystkim mój spokój, co jest dla nich najcenniejsze, zapewniła na zakończenie. Jeśli podoba Ci się ten film, kliknij łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał.